Bernadeta Śliwkowska poprawiła swoją prostą zieloną marynarkę, stojąc niedaleko Akademii Dębowy Zakątek, położonej w cichej miejscowości Lisie Nory. Miała subtelny wygląd. Średni wzrost, piaskowe włosy splecione w prosty warkocz, okrągłe okulary i szczupła sylwetka, która sprawiała, że wyglądała delikatnie. Jej skromne ubrania odzwierciedlały jej spokojną osobowość. To, czego jej koledzy z pracy nie wiedzieli, to fakt, że pod jej łagodnym wyglądem kryło się dziesięć lat treningu aikido. Bernadeta zdobyła trzeci dan i opanowała taktyki punktów nacisku w najlepszym dojo w Lisich Norach. Potrafiła łamać grube kije, ale trzymała swoje dwa światy oddzielnie. Język angielski był jej prawdziwą miłością. Szare, kamienne budynki Akademii Dębowy Zakątek miały czterdzieści dwie sale lekcyjne. Sala Bernadety sto dwanaście A znajdowała się w pobliżu sekretariatu na parterze, z dala od bardziej zatłoczonych obszarów. Jej pierwszy tydzień w Dębowym Zakątku rozpoczął się z cichą nadzieją. Uczniowie wchodzili na jej czwartą lekcję literatury brytyjskiej, niosąc ciężkie torby pełne książek, których prawie nigdy nie otwierali. Dzień dobry wszystkim, powiedziała Bernadeta spokojnie. Proszę wyjąć egzemplarze Dumy i Uprzedzenia. Dziś omówimy rozdział drugi. Chichot zaczął się z tyłu, gdzie Krzyś Jankowski urządził sobie swoje specjalne miejsce. Bardzo wysoki i postawny członek szkolnej drużyny hokejowej, Krzyś przyciągał uwagę, ponieważ był duży i miał o sobie wysokie mniemanie, ponieważ jego mama zasiadała w radzie szkoły. Jego ciemne włosy były idealne, a drogie ubrania odróżniały go od innych. Obok niego siedział Grzegorz Kowalski, chudy biegacz przełajowy o sprytnych oczach oraz Eryk Nowak, którego tata prowadził największą kancelarię prawną w mieście. Hej, pani Śliwkowska, zawołał Krzyś, wymawiając jej nazwisko jak śliwka kwas. Po co nam czytać te stare graty? Nikogo nie obchodzi jakaś stara książka. Niektórzy uczniowie poruszyli się na swoich miejscach, wiedząc, co oznacza jego ton. Bernadeta widziała takie rzeczy podczas swoich treningów, ale uśmiech Krzysia mówił, że to dopiero początek. Literatura pomaga nam patrzeć na rzeczy w nowy sposób i uczyć się o różnych czasach, odpowiedziała spokojnie, odwracając się, by napisać cele dnia na tablicy.
Książka Jane Austen mówi o rzeczach, które wciąż są ważne dzisiaj. No jasne, powiedział Grzegorz, otrzymując potaknięcia od swoich przyjaciół. Moja mama mówi, że nauczyciele wybierają nudne rzeczy, żeby nas wkurzać. Mówi, że więcej się uczysz w prawdziwym świecie. Bernadeta pisała dalej, nie dając się sprowokować. Nauczyła się w aikido, że najlepszym sposobem walki jest jej unikanie. Zachowanie spokoju i cierpliwości było lepsze niż natychmiastowa walka. To powtarzało się przez kolejne dni. Krzyś przychodził spóźniony, trzaskając drzwiami. Przerywał lekcje głośnymi westchnieniami i złośliwymi komentarzami, a Grzegorz i Eryk pogarszali sytuację. Pani Śliwkowska, powiedział Eryk podczas czytania, chyba coś jest nie tak z moim krzesłem. Uderzył mocno książką o drewno, wydając głośny dźwięk, który uniemożliwił wszystkim skupienie się. Proszę przestać, poprosiła Bernadeta cicho. Inni próbują czytać. Och, przepraszam, nauczycielko, odpowiedział Eryk, udając niewiniątko. Nie wiedziałem, że jest pani taka nerwowa. Może wziąć watę? Inni uczniowie obserwowali to wszystko z zainteresowaniem. Niektórym było przykro, jak Mai Lewandowskiej, inteligentnej dziewczynie, która siedziała z przodu i często zostawała po lekcjach, żeby porozmawiać o książkach. Inni wyglądali na rozbawionych, a niektórzy wyglądali na niespokojnych, ale nic nie mówili. Pan Andrzej Dąbrowski, nauczyciel muzyki w korytarzu, zauważył Bernadetę podczas spotkań. Jego przyjazne oczy i miły uśmiech sprawiały, że czuła się dobrze. Rozmawiali przy herbacie dwa razy o planach lekcji i ich miłości do piosenek ludowych. Bernadecie podobały się te rozmowy i to, jak Andrzej słuchał bez oceniania. Prześladowanie nasiliło się w drugim tygodniu. Krzyś przestawiał ławki, utrudniając Bernadecie dojście do tablicy. Przypadkowo upuszczał długopisy, kiedy mówiła, wydając głośne dźwięki, które ją podrywały. Raz narysował na tablicy złośliwy rysunek przedstawiający patyczaka oznaczonego jako nauczyciel, ściganego przez większych ludzi oznaczonych jako uczniowie. Prawdziwe kłopoty zaczęły się podczas lekcji o tym, co oznaczają rzeczy w opowiadaniach. Bernadeta mówiła o znaczeniu róży, kiedy Krzyś podniósł rękę, udając bardzo uprzejmego. Zastanawiałem się, czy mogłaby nam pani pokazać, jak rośnie róża. Powiedział, udając, że tylko pyta. Dla takich ludzi jak ja, którzy muszą to zobaczyć. Myślę, że książka mówi nam wystarczająco dużo, odpowiedziała Bernadeta, wiedząc, że to pułapka.
No weź, nauczycielko, dodał Grzegorz, pokaż nam, jak kwitnie. Klasa zaczęła skandować pokaż nam, pokaż nam, prowadzona przez głośne klaskanie Eryka. Bernadeta poczuła gorąco na twarzy, gdy wszyscy na nią patrzyli, czekając, czy się podda. Przejdziemy do następnej części, powiedziała stanowczo, ale zabrzmiała mniej pewnie. Uczniowie zobaczyli, że jest słaba, a Krzyś uśmiechnął się jak kot, który znalazł mysz. Następny dzień był jeszcze gorszy. Krzyś znalazł jej osobisty numer telefonu i zaczął wysyłać wiadomości podczas lekcji. Jej telefon wibrował z wiadomościami typu „Twój głos jest nudny” i „Kiedy to się skończy?”. Za każdym razem spoglądała na biurko, a jego grupa uśmiechała się złośliwie. Podczas lunchu porozmawiała z wicedyrektorką, ale pani Nowakowska wydawała się bardziej zaniepokojona zachowaniem spokoju niż rozwiązaniem problemu. Czy próbowała pani nawiązać kontakt z tymi uczniami? Zapytała pani Nowakowska, nie podnosząc wzroku z nad papierów. Może mogłaby pani użyć bardziej aktualnych przykładów? Bernadeta poczuła się jeszcze bardziej samotna. Pomysł, że powinna zadowalać swoich prześladowców zamiast ich powstrzymywać, pokazał, że nie otrzyma żadnej pomocy ze strony szkoły. Ostatnią kroplą było czwartkowe popołudnie podczas piątej lekcji. Promienie słoneczne wpadały przez okna, gdy Bernadeta próbowała poprowadzić rozmowę o robieniu tego, co słuszne, w opowiadaniach. Poczuła, jak głupie to jest. Czy ktoś może podać mi przykład robienia tego, co słuszne z własnego życia? Zapytała. Ręka Krzysia wystrzeliła w górę. Tak, mam jeden. Czasami trzeba być odważnym, żeby powiedzieć nauczycielowi, że źle wykonuje swoją pracę. W klasie zapanowała cisza. Nawet Maja podniosła wzrok zaniepokojona. Nie o to mi chodziło, powiedziała Bernadeta ostrożnie. Nie, posłuchaj, kontynuował Krzyś, wstając i udając, że jest na scenie. Na przykład trzeba mieć jaja, żeby powiedzieć komuś, że jest nudny, prawda? Zaczął iść do przodu, a Bernadeta cofnęła się o krok. Wszyscy to zauważyli. Jej cofnięcie się podnieciło klasę, ponieważ wiedzieli, że coś się wydarzy. Na przykład, kontynuował Krzyś, teraz bardzo blisko, ktoś mógłby być na tyle odważny, żeby powiedzieć, że ta klasa to strata czasu, a ty jesteś najgorszym nauczycielem w historii. Grzegorz i Eryk wstali, tworząc półkole wokół jej biurka. Inni uczniowie pozostali siedzący, ale pochylili się do przodu, żeby lepiej widzieć, wyciągając telefony, żeby nagrać to, co wiedzieli, że będzie ważne.
Proszę wrócić na swoje miejsca, powiedziała Bernadeta, jej głos zabrzmiał zaniepokojony. Albo ktoś mógłby być odważny, powiedział Krzyś, zbliżając się, żeby powiedzieć, że twoje ubrania wyglądają, jakby pochodziły ze skrzyni rzeczy znalezionych. Jego przyjaciele głośno się roześmiali. Bernadeta poczuła, jak jej twarz robi się czerwona, ponieważ wiedziała, że Andrzej Dąbrowski może usłyszeć hałas. Myśl o tym, że widzi ją w takim stanie, była trudna do zniesienia. Dość tego, powiedziała bardziej stanowczo, ale jej głos się załamał. Czy na pewno? Zapytał Krzyś, jego głos stał się złośliwy. Ponieważ myślę, że ktoś z prawdziwą odwagą mógłby nawet sprawdzić, ile ktoś może znieść, zanim się załamie. Zanim zdążyła się poruszyć, jego ręka wyciągnęła się i chwyciła jej zieloną marynarkę. Cienka tkanina nie była mocna i potknęła się, cofając się do tablicy. Puść mnie, powiedziała. Jej głos był spokojny, mimo że czuła strach. A jeśli nie chce? Odpowiedział Krzyś, trzymając mocniej. A jeśli chce zobaczyć, co się stanie, kiedy ktoś się broni? W pokoju zapanowała cisza, gdy jego palce szarpały za materiał. Bernadeta usłyszała dźwięk rozrywania, gdy pękły szwy. Zobaczyła uczniów trzymających telefony, nagrywających to, co uważali za jej upadek. Ale coś się w niej zmieniło. Oddychała powoli, miarowo, tak jak ćwiczyła wiele razy w dojo. Stała wyprostowana i zrównoważona. Lata treningu nauczyły ją, by odpowiadać na niebezpieczeństwo spokojnymi umiejętnościami, a nie strachem. Powiedziałam, żebyś mnie puścił, powtórzyła, a w jej głosie pojawiła się nuta, która sprawiła, że niektórzy uczniowie oderwali wzrok od swoich telefonów. Krzyś nie zauważył zmiany albo nie dbał o nią. Był zbyt zajęty popisywaniem się, żeby zobaczyć niebezpieczeństwo, w którym się znajdował. Zmuś mnie, powiedział, szarpiąc jej marynarkę mocniej, rozrywając materiał na ramieniu. Dźwięk rozrywanego materiału był zbyt duży. Lewa ręka Bernadety poruszyła się szybko, chwytając nadgarstek Krzysia w uchwyt, który zatrzymał dopływ krwi do jego palców. Jednocześnie jej prawa ręka uderzyła w łokieć we właściwym miejscu, żeby złamać jego chwyt. Ten ruch nazywał się kote geshi w aikido, a Bernadeta wykonała go perfekcyjnie. Krzyś wyglądał na zszokowanego, gdy jego ręka zdrętwiała, a jego ramię zostało skręcone za plecami. Zanim zdążył się poruszyć, podeszła do jego boku i wykorzystała jego własny ciężar, żeby popchnąć go twarzą do tablicy. Co do cholery! Krzyknął Grzegorz, ruszając, żeby pomóc swojemu przyjacielowi.
Bernadeta odwróciła się do niego ze spojrzeniem, które go powstrzymało. Wyglądała spokojnie i jakby wiedziała, co zrobi, zanim to zrobi. Nie radziłabym, powiedziała po prostu, a on zamarł. Krzyś próbował się wyrwać, ale każdy ruch sprawiał, że Bernadeta trzymała mocniej. Miała jego ramię pod właściwym kątem, żeby go zranić, nie wyrządzając mu prawdziwej krzywdy. Sposób na kontrolowanie go bez powodowania trwałych uszkodzeń. Tak to działa, powiedziała. Jej głos był głośny w cichym pokoju. Możesz przeprosić za złapanie mnie i podarcie mojej marynarki, albo mogę ci pokazać inne rzeczy, których nauczyłam się na moich treningach aikido. Wiadomość uderzyła w pokój jak bomba. Uczniowie, którzy nagrywali, zobaczyli teraz coś innego niż myśleli. Zamiast słabego nauczyciela, z którego się naśmiewano, zobaczyli wyszkoloną wojowniczkę zachowującą spokój. Jesteś stuknięta, wyszeptał Krzyś. Jego twarz była przyciśnięta do tablicy. Nie, odpowiedziała Bernadeta spokojnie. Jestem kimś, kto został nauczycielem, ponieważ zależy mi na edukacji i szacunku. Ale jestem też kimś, kto nie pozwoli się dotykać w mojej klasie. Eryk popełnił błąd, próbując zakraść się za nią, gdy była zajęta Krzysiem. Oczy Bernadety, wytrenowane przez lata praktyki, od razu zauważyły ten ruch. Nie puszczając Krzysia, odwróciła się i kopnęła Eryka w brzuch, zmuszając go do zgięcia się i upadku na rząd ławek. Kopnięcie nazywało się maegeri w karate, a Bernadeta wykonała je wiele razy na workach i ochraniaczach. Powstrzymała się, używając tylko tyle siły, żeby go zatkać. Ktoś jeszcze? Zapytała, rozglądając się po pokoju ze spokojnym spojrzeniem. W pokoju zapanowała cisza. Uczniowie, którzy się śmiali, wpatrywali się w swoją nauczycielkę w szoku. Telefony wciąż nagrywały, ale teraz chodziło o jej umiejętności, a nie o jej słabość. Oto co się stanie, powiedziała Bernadeta, trzymając Krzysia mocno. Przeprosisz za dotknięcie mnie i zniszczenie mojej marynarki. Potem usiądziesz i będziesz częścią tej klasy, jak mądry młody człowiek, którym możesz być. To jest napaść, powiedział Krzyś słabo. Nie, powiedziała Bernadeta. Napaść to to, co zrobiłeś, kiedy złapałeś moją marynarkę. To jest samoobrona i mam czterdziestu świadków, którzy mogą powiedzieć, że użyłam najmniejszej siły, jakiej mogłam, żeby się chronić.
Miała rację i wszyscy to wiedzieli. Nagrania pokazywałyby, że działała dopiero po tym, jak została złapana i że jej odpowiedź, choć zaskakująca, była ostrożna, żeby go zbytnio nie skrzywdzić. Teraz cię puszczę, kontynuowała, i wrócisz na swoje miejsce. Jeśli chcesz pogorszyć sytuację, pokażę ci kilka chwytów, których nauczyłam się w aikido. Niektóre z nich są bardzo nieprzyjemne. Powoli puściła jego ramię i cofnęła się, dając mu przestrzeń do poruszania się, ale gotowa do działania, jeśli będzie musiała. Krzyś wstał, pocierając nadgarstek i patrząc na nią z mieszaniną szoku i szacunku. Drzwi otworzyły się, gdy Andrzej Dąbrowski wbiegł, słysząc hałas. Zobaczył Bernadetę stojącą spokojnie, Krzysia pocierającego ramię, Eryka łapiącego oddech i uczniów wpatrujących się w ciszy. Czy wszystko w porządku? Zapytał, widząc podartą marynarkę Bernadety i zmartwioną twarz. Wszystko już w porządku, odpowiedziała, poprawiając włosy i marynarkę. Rozmawialiśmy właśnie o przestrzeni osobistej i szacunku. Andrzej wiedział, co się stało. Sposób, w jaki stała Bernadeta, twarze uczniów i atmosfera w pokoju opowiadały historię. Spojrzał na nią z podziwem, gdy zrozumiał, co przegapił. Cóż, powiedział, jego głos był spokojny, to brzmi jak dobra lekcja, pozwolę ci do niej wrócić. Gdy wychodził, Bernadeta usłyszała, jak cicho chichocze w korytarzu. To sprawiło, że poczuła się dobrze, mimo że wciąż była przestraszona. No dobrze, powiedziała, odwracając się do swojej klasy. Kto może mi opowiedzieć o postaci, która musiała być odważna i stanąć w swojej obronie? Ręka Mai wystrzeliła w górę. Elżbieta Bennet, powiedziała. Jej głos był pełen szacunku. Stanęła w obronie tego, co słuszne, nawet gdy było to trudne. Dobry przykład, odpowiedziała Bernadeta, wracając do swojej lekcji. Cóż sprawiło, że jej odwaga była tak wyjątkowa? Rozmowa w klasie była najlepsza, jaką miała od czasu rozpoczęcia pracy w dębowym zakątku. Uczniowie, którzy nigdy wcześniej się nie odzywali, zadawali dobre pytania. Nawet Grzegorz, choć wciąż niepewny, powiedział coś mądrego o robieniu tego, co słuszne. Krzyś był cicho przez resztę lekcji, ale nie sprawiał żadnych kłopotów. Siedział na swoim miejscu, dotykając nadgarstka i patrząc na Bernadetę z ciekawością, a nie z gniewem. Gdy zadzwonił dzwonek, uczniowie wyszli po cichu, spoglądając na swoją nauczycielkę. Nagrania z telefonów były udostępniane, ale nie tak, jak planował Krzyś. Zamiast słabego nauczyciela pokazywały silną kobietę broniącą się.
Maja została po lekcjach, podchodząc do biurka Bernadety z troską. Pani Śliwkowska, czy wszystko w porządku? Zapytała. To było niesamowite. Nie wiedziałam, że pani zna aikido. Wszystko w porządku, dziękuję, odpowiedziała Bernadeta, patrząc na rozdarcie w swojej marynarce. Trenuję od lat. To hobby, o którym nie mówię w pracy. Czy będzie pani miała kłopoty za to, co się stało? Bernadeta zastanowiła się nad tym. Broniłam się przed atakiem. Nagrania to pokażą. Może to sprawi, że szkoła zobaczy, co dzieje się w tej klasie. Wieść rozeszła się po dębowym zakątku szybciej niż plotki. Pod koniec dnia niektórzy nauczyciele powiedzieli, że ją popierają. Pani Nowakowska powiedziała nawet, że czasami uczniowie muszą się nauczyć, że działania mają konsekwencje. Poniedziałek był inny. Krzyś przyszedł na czas i usiadł po cichu. Kiedy Bernadeta rozpoczęła lekcję, otworzył książkę i śledził ją. Zmiana nie była duża, ale gniew zniknął. Podczas lunchu podszedł do jej biurka, gdy oceniała pracę. Pani Śliwkowska, powiedział cicho, chciałem przeprosić za to, co się stało w czwartek. Źle zrobiłem. Spojrzała na jego twarz i zobaczyła, że jest szczery. Dziękuję, Krzysiu. Doceniam to. Myślałem, że nauczyciele to tylko ludzie, którzy nic nie mogą zrobić ze złymi dzieciakami. Większość nauczycieli mogłaby zrobić wiele, odpowiedziała Bernadeta uprzejmie. Wybieramy, żeby tego nie robić, ponieważ zależy nam na nauczaniu i pomaganiu, ale to nie znaczy, że jesteśmy bezradni. Zrozumiał. Jak długo pani trenuje aikido? Dziesięć lat. Zaczęłam na studiach dla pewności siebie. Stało się czymś więcej. Dlaczego pani nic wcześniej nie powiedziała? Ponieważ chciałam być znana jako dobry nauczyciel, a nie jako ktoś, kto potrafi walczyć. To, co się stało w czwartek, było samoobroną, a nie pokazem. Jest pani dobrym nauczycielem. Byłem zbyt głupi, żeby to zobaczyć. Ta rozmowa zmieniła wszystko. Grzegorz i Eryk poszli za przykładem Krzysia i zachowywali się lepiej. Kłopoty ustały i rozpoczęła się nauka. Andrzej Dąbrowski obserwował to wszystko z zainteresowaniem. Szanował Bernadetę jeszcze bardziej po tym, jak zobaczył, jak radzi sobie z siłą i mądrością. Rozmawiali częściej i o osobistych sprawach. Muszę powiedzieć, powiedział przy herbacie, byłem pod wrażeniem twoich umiejętności. Ta kontrola nadgarstka była idealna. Bernadeta zarumieniła się. Znasz sztuki walki? Boksowałem na studiach i wciąż czasami trenuję. Widziałem, jak profesjonalna byłaś. Mogłaś go naprawdę skrzywdzić.
Nigdy nie było takiego planu, powiedziała stanowczo. Po prostu potrzebowałam, żeby wiedział, że istnieją granice i konsekwencje. Zmiana wyszła poza jej klasę. Inni uczniowie zaczęli traktować Bernadetę z szacunkiem, ponieważ zobaczyli, że jest dobra w swojej pracy i uczciwa. Nie stała się prześladowcą. Po prostu pokazała, że nie da się prześladować. Trzy tygodnie później dyrektorka Jankowska, mama Krzysia, wzięła ją na bok. Przyjrzeliśmy się nagraniom uważnie. Twoja odpowiedź była właściwa i profesjonalna. Mój syn potrzebował tej lekcji. Jego oceny są lepsze i zachowuje się inaczej. Nauczyłaś go, że działania mają konsekwencje, z wielką umiejętnością. Wiosna przyniosła nowe szanse. Bernadeta była znana jako dobry nauczyciel i ktoś, z kim nie warto zadzierać. Uczniowie prosili ją o rady, widząc w niej kogoś z mądrością i siłą. Krzyś stał się jednym z jej najlepszych uczniów. Jego esej o robieniu tego, co słuszne, był jednym z najlepszych, jakie czytała. Napisałem o pani, powiedział, kiedy oddała mu pracę z oceną B plus. O mnie? O tym, jak potrzeba odwagi, żeby być cierpliwym dla ludzi, którzy na to nie zasługują, ale także stanąć w swojej obronie, kiedy trzeba. Mogła mnie pani wyrzucić, ale wybrała pani, żeby mnie nauczyć. Gdy rok szkolny dobiegał końca, Bernadeta myślała o swojej podróży od tego pierwszego nerwowego dnia do bycia jednym z najbardziej szanowanych nauczycieli w Dębowym Zakątku. Nauczyła się, że stanie w swojej obronie nie oznacza bycia kimś, z kogo nie jest dumna. Andrzej Dąbrowski stał się ważny w jej życiu. Ich związek rozwinął się z kolegów z pracy w prawdziwych partnerów. Podobała mu się jej siła i jej życzliwość. W ostatni dzień szkoły Krzyś zatrzymał się w jej pokoju po raz ostatni. Pani Śliwkowska zmieniła pani moje myślenie. Moja mama zawsze mi mówiła, że bycie silnym oznacza gnębienie ludzi. Ale pani pokazała mi, że prawdziwa siła to wiedzieć, kiedy nie naciskać i kiedy się bronić. Czego zapamiętasz najbardziej z tego roku? Zastanowił się przez chwilę. To, że mogła mnie pani zniszczyć tego dnia, ale wybrała pani, żeby mi pomóc. Chcę być kimś, kto ma moc skrzywdzenia ludzi, ale zamiast tego wybiera pomoc. Gdy rozpoczęło się lato, Bernadeta pakowała swój pokój, czując się szczęśliwsza niż kiedykolwiek wcześniej.
Zmierzyła się ze swoim największym wyzwaniem i wyszła z niego silniejsza, mądrzejsza i pewniejsza siebie. Podarta marynarka wciąż wisiała w jej szafie, przypominając dzień, w którym nauczyła się, że bycie miłym nie oznacza bycia słabym i że stanie w swojej obronie jest ważne. Znalazła właściwą równowagę między siłą a życzliwością, kontrolą a cierpliwością, samoobroną a powstrzymywaniem się. Nauczyła się, że prawdziwa odwaga nie polega na tym, żeby nigdy się nie bać. Polega na działaniu z uczciwością i celem, nawet gdy się boisz. Ta lekcja zmieniła nie tylko jej klasę, ale także całe jej wyobrażenie o tym, co to znaczy być silnym i dobrym w świecie, który czasami potrzebuje obu.